No i witam was już w drugim odcinku z serii The Forest. Ja już sobie zadłem i polecimy z... O nie, nie, nie. No i pierwsza wtopa. Dobra. Polecimy sobie, słuchajcie, do wioski. Pozbierać trochę itemków. Między innymi kola, batoniki tego typu. Kurde, szkoda, że nie mogę pić tej wody. Wiecie co, napiję się już, trudno. Będę miał już mało, ale trudno. No i mamy drugi odcineczek. Pójdziemy sobie na lekki zwiat, co nieco pozbieramy. <clears throat> Ja mam jakieś chrypę. Tu mamy wioskę zaraz. W ogóle fajnie byłoby znaleźć główną wioskę, ale myślę, że to nie na teraz zdecydowanie. <clears throat> Ale na jakiś taki czwarty czy piąty odcinek. Jak najbardziej, jak będziemy mieli już troszkę rzeczy. To oj. Wiecie co, będę chodził sobie z tą dzidą, bo ona jest bardzo pomocna, podczas kiedy chodzę i biegę tutaj te gówniaki małe, ja sobie będę tutaj polował. Bo co jak co, ale mięso no jest potrzebne. Dobra, coś szczerze, zaraz będziemy mieli pierwsze starcie z tymi śmierdzielami, cholera. Trzeba się bacznie rozglądać, bo to zza kamienia zaraz wyjdzie jakiś brudas i będzie. Nie wiem, czy gra nie jest za głośno, nie powinna być, bo wszystko sprawdzałem. Także chyba powinno być ok, dobra. Niech się zregeneruje trochę. Ojej, dobra, teraz to trzeba uważnie. Bo tutaj śmierdziele chodzą. Pozabierajmy te kurna totemy. Szmatki to jest coś, co potrzebujemy bardzo. Bo mamy bardzo mało tego. O kurde! O fuck. Odejdź stąd. O fuck, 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 fuck. Agresywne jakie. Ale się zesrałem, jeju. O, ale mam gęsią skórkę na twarzy. O fuck. Ale mam gęsią skórkę. Ja pierdzielę, dobra. Nie ma. Wy, kurna.
Dobra, dawno nie grałem z tej sikierki, słuchajcie. Dobra. Kurde! Fuck! Ale mam gęsią skórę. Wybaczcie. Moi drodzy, ale naprawdę emocje. No to jest straszne, Jezu, biegnie taki brudas z lasu uwalony. Ja pierdzielę, dobra, tamten się obesrał, pobiegł. Zbierajmy tu szybko, co trzeba i spadamy. Kurde, żebym pamiętał gdzie... O, kola z niego wypadła. Nie, tu kola po prostu leżą, ale zarąbiście. Szybko liny pozbieramy. Figa. Pies mi szczeka, wybaczcie. Figa! Spokój! Niech broni piesek. Jeju, ale się obesrałem serio. Ale dobra, pierwsze spotkanie z kanibalami już za nami. Kurde, nie tam chyba był samolot, z tego co pamiętam. Tak, bo szliśmy... To byłem ja czy kanibal? Nie, dobra, to byłem ja. No. Dobra, mamy trochę rzeczy. Przejdziemy się trochę, może znajdziemy jeszcze samolot. Tu jeszcze skrzynki może pozbieramy, bo z tego co słyszałem i pamiętam, o ile się nie mylę, to te skrzyneczki się respią od nowa, na nowo i można sobie ten lucik zbierać. Tylko czy ja dobrze pamiętam, że tam był samolot, kurde. Pewności choroba nie mam. Właśnie, mamy już jakieś skóry? Z króla królika. Nie, tak? To królika, czy nie wiem jaka to jest? Co z tego można było zrobić? Kurde, już nie pamiętam. Jak się sprawdzało? Co z tego można zrobić? Już, kurde, nie pamiętam. Uff, dobra. Tak, tam jest samolot, 100%. I to chyba nawet gdzieś zaraz tutaj będzie. Zobaczymy, czy dobrze pamiętam. Tu będzie krater. Ten wielki, 100%. Tak, jest tutaj. Ale kurczę, samolot. Choroba, nie wiem czy... A, dobra, tam jest. Tam. Jezus, myślałem, że to kanibal. Znowu miałem gęsią skórkę, jeju.
O, dobra. Kurde, tutaj jaszczurki aż się proszę, żeby je po prostu zerżnąć. Dawaj mięcho. Bierzemy mięcho. Oj, wiecie co, nie wiem, czy nawet czy podczas serii z The Foresta nie rozpocznę jakiejś drugiej serii, po prostu żeby mieć odskocznię trochę od tego Foresta, bo naprawdę już jestem nieźle zdygany, już mi troszeczkę ciśnienie skoczyło. Wybaczcie, naprawdę dawno nie grałem do Foresta i wiem, jak to czasami ciężko jest bez tej katany, no. I po prostu nie chcę tutaj polec szybko. Ale damy radę, musimy. Tam jest też te takie słoje są. Czy słoje, no jakie słoje, nie wiem. Te takie budki ala tych kanibali, takie jakieś ala pułapki, nie wiem dokładnie jako to pełni rolę. Ale wiem i pamiętam, bo byłem w nich. Znajdziemy tam dzidę, z tego co pamiętam, i to tą już taką ulepszoną z kościami. Kośćmi. I farba czerwona. Farba czerwona, dla tych co nie wiedzą, jak się nią posmarujemy, użyjemy jej, to kanibale traktują nas jak takiego przywódcę, władcę stada, jakby to powiedzieć. I po prostu nie atakują nas. Ale spotkałem się już z taką sytuacją, gdzie byłem posmarowany tą czerwoną farbą i pomimo tego jakaś tam inna odmiana, nie pamiętam, zaczęła mnie atakować. A nie przypominam sobie, żebym ja pierwszy je zaczął atakować, więc... No może nie zawsze to działa, ale przeważnie. Dobra, tu możemy... Co to za latające jakieś skrzynki? Halo? Czy znajdzie się tu coś dla mnie? Aha, to po prostu tak sobie jest, okej. No i tam powinniśmy mieć samolot. Dobra, na serio jestem podjarany i zesrany jednocześnie. I to fest. Naprawdę. Boję się, że zaraz będę krzyczał serio. A nie chcę wam tu drzeć się. Dobra, tu mamy samolot już. Chyba. Halo. W samolocie, tam będzie. Czy dobrze pamiętam? Dobrze pamiętam, widzieliście?
Jak orientacja w terenie. Bardzo się przydaje. Trzeba umieć zapamiętywać teren, bo to naprawdę się przydaje. I przyda. No to trzeba rozwalać to gnojstwo. Dobra. Szybko się wyzbierajmy jeszcze, bo ja tu nie wszystko polutowałem, zobaczcie. No. Dawajcie to. Tu jeszcze zobaczcie, ile tego jest. Dawajcie batoniki i kola. To jest najważniejsze na początek. A tu będzie ciuszek, to nie. Chociaż, no chyba dzięki niemu można... Cieplej nam jest, czy mi się wydaje. Kurna! Wiewiórka, idź stąd. Ile tutaj tych skrzynek? Ja pierdzielę. Ale ludzik fajny. Dawać jak najwięcej. Będę chciał też oczywiście jak najszybciej wybudować już jakiś domek. Żeby się skryć przed tymi skubem. Jezus, sarenka. Słonko, nie strasz mnie. Lubię sarenki, nie wiem czemu, ale lubię. W ogóle wszystkie zwierzęta lubię. Dobra, z tego co widzę, to już chyba nic tu nie znajdę. No, będziemy się kierowali w stronę naszego takiego początkowego schronu. Cały czas się rozglądam między tymi drzewami, żeby mi tu zaraz jakiś nie wyskoczył. Świrus. Szczerze mówiąc, jestem ciekaw, ile ta seria wytrzyma. I czy w ogóle, czy nie skończy się tak, że po prostu przerwę ją, a nie chciałbym bardzo, dlatego zostawiajcie łapeczki i komentujcie. Bo kurczę, naprawdę szykuje się fajna seria. W fajnym klimacie. Znowu ten kurde, ta stamina cholerna. Mega mnie to denerwuje, strasznie.
Parkour. O, dobra. O, tu też były skrzynki, z tego co pamiętam, tak, dobrze pamiętam. Pamiętam te miejscówy wszystkie. Kiedyś się troszkę grało. Dawajcie mi te batoniki. Tych szmatek też trzeba mieć dużo, bo to też jest, kurde, potrzebne. W ogóle ile ich mamy już? Sporo. Myślę, że na początek wystarczająco. Dobra, zrobiliśmy takie ala taką pętelkę. Znowu wyjdziemy przy tej wiosce, ale nie wiem, szczerze mówiąc, czy chcę przez nią przechodzić. Mam batoniki, mam kolę. Myślę, że będziemy już wracali. Będziemy wracali. I nie wiem, czy nie pójdę od tamtej strony. Nie wiem, czy tam jest plaża, nie pamiętam już dokładnie, jak tam było. Ale warto by było... Oj. Pozyskać sobie z tą skorupę żółwia. Po to, by właśnie zrobić z niej... O kurde, leków nie mam już. I czemu mi tak mało leków dało z tych skrzyneczek, znaczy z tych walizek? Mega słabo, kurczę, mega. Podoba mi się ta okolica, nie wiem czemu. Fajna jest. Tylko kurde, będziemy musieli się przygotować na te zwiady, bo tam mamy wioskę, więc będzie kolorowo. Wolę sobie tędy podejść, o. Jakoś ten lasek muszę jeszcze wykarczować dokładnie. Nie czuję się w nim pewnie, szczerze mówiąc. No i piszcie, kurczę, te komentarze, czy jaką chcielibyście serię, bo czy to jakiś Minecraft, czy może Minecraft z modami, czy cokolwiek, jakieś, nie wiem, GTA może, albo też coś jakoś innego gierki. Śmiało piszcie, naprawdę. Jest mój schronik. No i oczywiście zostawcie łapeczkę, oczywiście. O tym chyba wspominać nie trzeba. Ja tu tak fajnie staram się dla... <laughs> Dobra, koniec słodzenia. Dobra, kurde, trzeba zacząć działać. Ugotujmy coś. I trzeba zacząć budować już jakieś pierwsze Chociaż, a może to bym zrobił w trzecim odcinku? Choć krótki jest ten odcinek, czy mi się wydaje. Wiecie co? Tak, tak zrobimy. Domek będziemy budować w trzecim odcinku. Ja myślę, że będę już po prostu kończył. Albo wiem, wykarczujemy ten las, troszeczkę wykarczujemy go. I zaczniemy budowę w trzecim odcinku. No, to będzie spoko. Gdzie jest moja batonika? No, tak zrobimy. Nie mam pomysłu jeszcze na domek, ale myślę, że szybko tutaj coś wymyślimy. Na spontanie. Te drzewa jak lecą strasznie głośne są. Nie wiem, czy sobie w ustawieniach tego nie zmienię, o ile jest opcja. O Jezus. Ta stamina cholerna. Denerwuje mnie, że ona jest tak krótka w tej grze, nie wiem czemu. Chociaż no, na pewno troszkę urealnia to, no bo bez sensu, bo jakbyśmy non stop biegali się nie męczyli, ale no kurde. Jak dla mnie trochę za krótkie. Ale obejdzie się jakoś. Ej, staminka. Nie wiem, od czego zacząć, słuchajcie. Czy jakieś mury, czy po prostu jakąś platformę i domek. Nie wiem, czy w ogóle mury nam dadzą cokolwiek, bo... No zobaczcie, żeby mur wybudować, żeby się odgrodzić od kanibali, to musielibyśmy co najmniej tutaj postawić. Zobaczcie, ile byśmy drewna stracili. Myślę, że to by się równoważyło z belami, które będą nam potrzebne na domek, więc wydaje mi się, że lepiej zbudować jakąś taką pierwszą chatkę po prostu. Takie jest moje zdanie. I tak zrobimy. Pościnamy trochę tego. Boję się tylko o to, że kanibale z tej góry będą spadały i to jest bardzo prawdopodobne, że tak właśnie będzie. Dlatego nie wiem, czy po prostu nie zrobić tutaj płotu, tutaj poprowadzić, tutaj blisko, że w razie czego jak one będą spadały z tego klifu, to po prostu nie wejdą mi na działkę. Coś się wykombinuje na pewno, ale trzeba mieć to na uwadze, bo może być później nieciekawie.
Dobra. Ale ta siekiera też, kurde, wolna jest strasznie. Też przydałoby się znaleźć tą metalową, ale no ona gdzieś jest w cave'ie. I to jest wiadomo, że to jest nie na teraz zupełnie. Bo zanim my tam pójdziemy w te cave'y, to myślę, że dopiero to będzie jakiś 12, 13 odcinek co najmniej. Myślę, że nie ma co się pchać w takie zagrożenie. Lepiej na spokojnie tutaj się rozbudować lekko, wyzbierać i potem działać. Dobra, mamy już sporo tego drzewa w sumie. Znaczy sporo. No jak na jakieś tam większe budowle to mało, ale starszy. Dobra, nie będę was zanudzał, słuchajcie. Myślę, że na tym skończymy ten drugi odcineczek i zobaczymy się w trzecim, gdzie już myślę co nieco będę budował. Na pewno będę chciał zbudować już jakąś taką chatkę pierwszą. Zobaczymy, czy wyjdzie, czy nie. No cóż, no będę kończył. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. A i nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, bo to naprawdę myślę, że naprawdę bardzo miłe to jest, jak zostawiacie te łapeczki. Nie tylko dla mnie, ale też dla innych twórców. Jest na pewno przydatne. Każdy kiedy zaczyna z filmikami, więc spokojnie. Możecie też napisać komentarz, będzie mi miło. No i subika. Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, cześć.